Cześć Kizo, Sylwek, Kacper i Popek. Sylwek, ciebie bym się nie spodziewał, nie? <laughs> Mocne.
Znaczy wiesz, no...
Mega się cieszę, nie? Żeby nie było oczywiście, nie?
Tak, ale no rozmawialiśmy o tym od y, pierwszej gali.
Od pierwszej gali.
Tak, tak. Ja miałem być wtedy przeciwnikiem Daniela Magicala, ale no kto wtedy się tego wszystkiego spodziewał? Sam Boxdel mi wtedy mówił: Sylwek, nie psuj sobie P R-u.
Nieprawda, nie ma dowodów na to. To jest, to jest ten. Ale no na, na pewno jesteś zaskoczeniem dla, dla wielu ludzi, nie? To, to, to nie ma co ukrywać.
Znaczy wiesz, ja też często robiłem jakieś materiały i mówiłem wprost, że no chciałbym się spróbować, że to by była fajna przygoda. Chciałbym zbierać nowe doświadczenia w życiu. Uważam, że w życiu trzeba próbować różnych rzeczy, żeby odnaleźć swoją drogę. No i zobaczymy, czy tutaj mi się powiedzie, czy to będzie najgorsza decyzja w moim życiu i będę przeklinany i wytykany palcami, pal-, palcami, że to jest chłopak, który dostał wpierdziel od Kacpra Błońskiego. Ale to też, wiesz, nawet przegrywając walki w Fame M M A, można odnieść zwycięstwo. Dobrym przykładem jest Marcin Dubiel. To też pewnie duża niespodzianka była dla Kacpra, że wygrał walkę, a to jednak całą śmietankę spił sobie Marcin. Więc najważniejsze nie dać plamy na konferencjach, nie gadać głupot i będzie dobrze, myślę. Ale oczywiście no, do treningów się przykładam, bo no, chciałbym wygrać. Zależy mi na tym, żeby pokazać się z jak najlepszej strony i później kolejna walka.
Tak uważasz, Kacper, że wygrywając walkę z Marcinem Dubielem jesteś przegranym?
Myślę, że wiele rzeczy mogłem po prostu zrobić inaczej. No ale co było, to było. Lecimy dalej. Teraz jest walka z Sylwkiem. Zobaczymy, co będzie.
Czy masz jakiś żal do Sylwka za to, że nagrano na ciebie tyle materiałów?
W sensie kiedyś, ba- kiedyś bardziej się tym przejmowałem.
Każdy by miał.
Teraz trochę mam inne do tego podejście. Myślę, że jakieś emocje między nami nie są takie bardzo rywalizujące. Nie ma tutaj czegoś wielkiego między nami. Myślę, że to będzie bardziej sportowa walka.
Ja też się zastanawiam, bo ty, no wiesz, no nie jesteś głupim chłopakiem, na pewno wyciągasz jakieś wnioski, więc jak zobaczyłeś, że twoje zachowanie na tych poprzednich konferencjach, mimo tego, że wygrałeś walkę, to jednak dużo straciłeś, bo no, akurat z Marcinem dzieliliście widzów, więc widzowie wybierali jego zachowanie. Więc pytanie, czy teraz naprawdę nie masz do mnie żalu, bo pamiętam po moich materiałach miałeś żal, bo pisałeś do mnie na Instagramie, nawet trochę mnie tam wyzywałeś, ale ja, ja się, broń Boże, nie gniewam, bo to wiadomo, emocje i tak dalej. Teraz jednak mówisz, że piąteczka, że jesteśmy kumple, no i też się tak zachowujemy, że nie ma żadnej spiny. Nie jest tak, że ganiamy się tutaj pod stołami i y, chcemy się bić. I pytanie, ile to jest w tym prawdy, a ile to jest jednak takie zagranie, żeby jednak na tej konferencji nie stracić znowu twarzy.
E, To mogę ci obiecać, że to jest stuprocentowo szczere. Jak widziałeś, tam nagrywaliśmy trailer, to relacje są w miarę okej, nawet tam jakiś kontakt mamy teraz na Instagramie. Najlepszymi przyjaciółmi na pewno nie jesteśmy, ale, ale myślę, że zobaczymy właśnie.
Ale wszystko przed nami.
No to właśnie gdzieś tam y, y, ciągnąc ten temat dalej, bo w najnowszym filmie, Kacper, y, powiedziałeś, że w materiałach Wardęgi jest wiele niedociągnięć.
O, bardzo właśnie mnie to zainteresowało, że co w moim materiale było niedociągnięciem na twój temat.
I
E, Ja teraz tutaj nie przypomnę, bo to było ile miesięcy temu ten filmik. Kilka miesięcy temu, nie chcę tutaj e, teraz mówić tak jak...
No tak, a, a, ale wiesz, no to jest poważne oskarżenie, zarzucasz mi, bo ja się w, w moich materiałach akurat staram być y, rzetelny. Robię ten research i tak dalej, ty mi zarzucasz wprost, mówisz, że no dużo nieprawdy tam powiedziałem, więc na pewno to cię zabolało, więc myślę, żebyś to pamiętał, nawet z takiej perspektywy czasu. Co tam powiedziałem nie tak?
E, to teraz ci powtarzam, że nie pamiętam, w tym momencie ci tego nie przytoczę. Możemy tutaj po konferencji usiąść e, i porozmawiać o tym. Ale tutaj nie, nie jestem w stanie po prostu ci tego przypomnieć, bo to było dawno temu.
Popek y, kontra Kizo. Jest to nasza walka wieczoru, która, nie ukrywam, budzi, y, budzi pozytywne emocje raczej, bo między wami, chłopaki, jest w ogóle jakiś kwas, coś się między wami dzieje, czy to jest po prostu e, walka?
Ja, co do mnie, to jest czysty biznes, jaki zapoznałem, jak włodarze mi zaproponowali walkę. Sprawdziłem, kim jest Kizo, śledzę go, jego poczynania tam na, na salce. Szacun, będziemy się napierdalać, ile wejdzie. Na to liczę, że damy dobrą walkę i tyle.
Ja akurat Popka wcześniej znałem, kojarzyłem, a nawet się gdzieś kiedyś poznaliśmy na jakimś koncercie, może tego nie pamiętać, e, nieważne. E, <laughs> no tutaj ktoś się śmieje, wie o co chodzi. Dobra, e, tak czy tak, e, wychodzę do niego z szacunkiem i już teraz tak, nieważne czy stójka, czy parter, czy ja, czy on, e, liczę na to, że oboje damy najbardziej historyczną walkę e, tutaj na tej, w tej federacji i że to będzie naprawdę, to będzie kurwa walka, na to liczę.
Yy, Kacper, warunki fizyczne twoje w porównaniu do Sylwka, yy, no to no tutaj widać ewidentnie, że są po twojej stronie, choć nie ukrywam, że wydaje mi się, że Sylwester będzie silniejszy. Yy, jak to wygląda z twojej perspektywy? Nie boisz się yy, wyższych przeciwników? Patrzysz na to yy, tak, że to jednak krasnolud spokojnie powinien sobie poradzić?
Wiesz co, się każdemu wydaje, że tutaj wzrost będzie wa- ważniejszy, będzie tutaj kluczowe bardzo, ale ym, ja szczerze osobi- ja osobiście lepiej się czuję na przykład w parterze. Jeśli chodzi o parter, to z, z zawodnikiem wyższym ode mnie dużo. O wiele większe miałem problemy, gdy miałem jakiś, jakiś, jakiś sparring, zajęcia z, z, z mojego wzrostu. Więc tutaj ja się wręcz nawet cieszę, że on jest ode mnie wyższy. Ważne, że y, mam nadzieję, jak, jak to będzie wagowo, że będziemy mieli, będziemy w podobnej wadze. Trochę się tego boję, bo Kacper, y, będziemy walczyli w siedemdziesięciu siedmiu, a Kacper póki co przez trzy miesiące schudł niecały kilogram i pytanie, czy on schudnie do walki. Uważam, że on jednak będzie tutaj się tylko odwadniał i na walce jednak będzie ważył to osiemdziesiąt dwa. Czy mi się uda dobić do osiemdziesięciu kilogramów, czy nawet osiemdziesięciu dwóch wątpię. Podejrzewam, że ja na walkę będę te siedemdziesiąt siedem ważył.
Aktualnie masz ile jeszcze raz?
Słucham?
Aktualnie i jaką masz wagę?
No już mam siedemdziesiąt sześć, no ale został miesiąc, no nie przytyję w miesiąc sześć kilogramów, bo też bym mógł zrobić taką taktykę, że się po prostu odwodnię, ale też no nie chcę być jakoś niesamowicie ulany, spowolniony przez to i tak dalej. Wiesz, Boxdel, sam jak to jest, to nie jest łatwe życie wtedy.
Wiem jak jest, nie jest łatwe.
I właśnie pytanie, Kacper, do siebie. Taki masz plan, że właśnie chcecie po prostu się odwodnić na czas walki i będziesz ważył osiemdziesiąt dwa, czy jednak chcesz schudnąć i to będzie siedemdziesiąt siedem?
Będę odwadniał. Dokładnie tak jak mówisz, to tak robią profesjonalni zawodnicy, tak robią wszyscy praktycznie, którzy robią wagę, na tym polega ten sport i przygotowanie do tego. No, ja nigdy siedemdziesiąt siedem, to znaczy nigdy. Kiedyś tam ważyłem, ale myślę, że to było jakoś w gimnazjum. Większość czasu byłem gruby, a i do siedemdziesięciu siedmiu nigdy nie zjechałem, od kiedy pamiętam, więc to będzie też nowe doświadczenie. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Pierwszy raz będziesz robił hydrolizę?
Pierwszy raz, więc
Żeby, wiesz, tam pikawa ci nie siadła.
nie, myślę, że, że serduszko mam zdrowe, dobrze się przygotowuję, dobrze się prowadzę, więc...
To jest też pewnego rodzaju zaleta i z drugiej strony wada, bo on robi to pierwszy raz, a wiem, że e, hydroliza u ludzi, którzy robią to po raz pierwszy, mogą zakoń- może zakończyć się źle w dniu walki.
No, no właśnie, też jestem ciekawy, jak to, jak to się potoczy. A będziecie mieli...
Słuchajcie, może, może do Popka pytanie, bo siedzi tutaj przy treningówkę, sprawdza.
No to ładnie mnie, Wojtek, oplułeś.
Już chce ją zjeść. Nie, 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 że to oplułem, ale wiesz, kurczę, mamy krótkie części, a Popek tu siedzi naprawdę, już czeka na odpowiedź. Słuchaj, twój poprzedni rywal, Stifler, no, poszło ci dosyć łatwo, teraz Kizo, cięższe wyzwanie. Czy przez chwilę zastanawiałeś się, czy przyjąć tą walkę, czy wziąłeś ją prosto z mostu?
Wziąłem ją prosto z mostu, ja przeważnie yy, u mnie decyzja trwa tyle, co pstryknięcie palcami i z kim bym nie walczył, jeżeli yy, dojdziemy do porozumienia z włodarzami, ja mogę napierdalać się nawet ze samym sobą, <laughs> tylko mi zapłaćcie. <laughs>
Chciałem to zobaczyć. Czyli mówisz, że walka z Kizo... E,
No ze mną, tak, ze mną.
Straciłem, straciłem wątek, troszkę wątek straciłem.
Ze mną, ze mną.
W każdym razie, no dla mnie to jest bardzo widowiskowa walka. Chcę ją zobaczyć. Yy, zarówno yy, ciebie lubię bardzo, jak i Kizo. Yy, chciałem ją bardzo zobaczyć już. Czekam na nią. Na pewno to będzie potężna walka.
Ja wiem na dzień dzisiejszy, że Kizo da siebie wszystko, ja tak samo. I może to będzie faktycznie najlepsza walka yy, w tej federacji dotychczas. Też na to liczę. Po to tak zapierdalamy.
Powiedz mi, czy troszkę odpuściłeś yy, po walce ze Stiflerem, po tym zwycięstwie, czy nadal trzymasz tempo i jesteś w pełnym gazie?
I jestem w jeszcze lepszej formie niż byłem, bo po walce z Stiflerem przygotowałem się do Armagedonu. Przybiegłem siedemnasty na siedemdziesiąt osób yy, i potem od tamtego momentu miałem trzy miesiące przygotowań do Kizo i wykorzystałem to naprawdę na sto dwadzieścia procent. Jestem z siebie dumny.
E, a czy jest opcja w ogóle nagrania wspólnego kawałka po walce? Kizo fit Popek, czy raczej, e, nie wiem, nie zastanawialiście się nad tym jeszcze? A jeżeli się nie zastanawialiście się, to czy możecie na przykład podjąć decyzję, że coś nagracie?
Znaczy, teraz tylko walka w głowie. Jeżeli chodzi o wspólne kawałki, zobaczymy po walce. Na razie nie czuję na to cisku, ale czas pokaże.
Mnie też dzisiaj się zapytali, czy nagramy kawałek. Ja powiedziałem, że my przyszliśmy się tu napierdalać na pięści, a nie nagrywać kawałki na dzień dzisiejszy, ale kto wie, w przyszłości może coś tam kiedyś dziabniemy.
Sylwek, a twoja przyszłość w Fame M M A? E, czy załóżmy po wygranej lub przegranej,
Znaczy wiesz, Fame M M A to jest tak, że tak naprawdę czy ktoś wygrywa, czy przegrywa, to dla was, włodarzy, nie ma to większego znaczenia, bo można tutaj dać przykład bonusa B G C. Przegrał pierwszą walkę, przegrał drugą, nagle łup, walka wieczoru. Dla was się liczy, kto jaką ma społeczność i kto jak będzie sprzedawał pay, per, pay, pay per view. Ja teraz bardzo się cieszę, bo zawsze miałem spory kompleks, bo jak robiłem kiedyś inny content, pranki, no to nie czułem, że mam społeczność. Teraz ta wataha silna, pewnie teraz na czacie spamują wataha, wataha albo eksurasio. Yy, więc yy, no ja tą walkę chcę wygrać, ale nie wiadomo, jak się potoczy. Ja tu też nie będę udawał i yy, rzucał jakieś, że zniszczę Kacpra i tak dalej, bo to bez sensu.
wiesz co, bardziej mi chodzi o to, że wkurwiłeś teoretycznie połowę internetu e, i jest na tak, jest, jest Daniel Rusin, reżyser życia.
Tak, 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 ja wiem, do czego pijesz, tylko... Tak, tak, właśnie, właśnie do tego chciałem nawiązać, bo no, ja chciałem ogólnie walczyć z kimś, kto ma taki sam staż przygotowawczy jak ja. Tyle samo miesięcy trenował. Ja ogólnie miałem walczyć na dziesiątce, tylko że tutaj wielkie podziękowania dla Marcina Najmana i jego sztabu, że uszkodzili Don Kasjo i jego walka wyskoczyła i ja wskoczyłem w to miejsce. Więc z Danielem to jest tak, że to jest, on często zmienia decyzję. Ja bardzo bym chciał z nim zawalczyć na przykład. On sam do mnie dzwonił i y, mówił, że w boksie by chciał zawalczyć, bo twierdzi, już nie będę mówił, y, co twierdzi o parterze, ale możecie się domyślić, że jaki jest parter. Y, on by chciał w boksie, ja jestem na to otwarty, chciałbym z nim spróbować, bo jednak mamy tą relację dziwną. Niby tu wiesz, niby rozmawiamy normalnie, tutaj jednak on mnie chce pozywać, To by była, uważam, ciekawa, fajna walka. Wiem, że on coś tam trenował, boksował, więc ja, jeżeli wy będziecie chcieli, to ja bardzo chętnie. Ale pytanie, czy Daniel jest na tyle osobą stabilną, że potrafi powiedzieć tak, będę walczył i faktycznie wyjdzie do tej walki. Tego się jedynie obawiam.
W sensie, w sensie chodzi ci o to, że, że reżyser życia jest, y, y, ma wahania, jeżeli chodzi o podejmowanie decyzji, że raz y, może się zgodzić, ale gdzieś tam może się wykraczyć po drodze, tak?
Reżyser życia. Tak, on jest bardzo uzależniony od komentarzy i wiesz, jak mu napisze kilka osób, że oj nie, to ty masz wizerunek wielkiego filmowca, no to mimo, że on będzie chciał, to nagle powie, nie, ja jestem filmowiec jednak, nie, nie wyjdę.
No ale załóżmy, że Daniel Rusin nie zgodziłby się na to, y, albo gdzieś tam...
Znaczy wiesz, to, to była jego propozycja, on do mnie zadzwonił na transmisji live, że chciałby taką walkę, a w momencie, kiedy, wiesz, ja wrzuciłem film o tym, to i ludzie tam zaczęli pisać, że wyśmiewać go, no to nagle się przestał do mnie odzywać na tydzień.
W... Okej, no w, ka- w każdym razie właśnie do, do, tego, do tego piję z drugiej strony, że jeżeli Daniel Rusin jest niepewny i mamy potwierdzenie właśnie przez wydarzenia, które ostatnio były, y, były z jego strony pokaz- pokazane, sam też mówisz, że tak jest, y, a
A to wiesz, dajcie mu kary umowne jakieś duże, jak podpisze i wtedy możemy o tym myśleć.
no kwestia umowy, tak? Ale jeżeli na przykład nie Daniel Rusin, to kto z influencerów polskiego...
Oj, dużo bym chciał, wiesz, zawsze chciałem Mandzia, jakoś go tak, tak, zawsze mnie drażnił bardzo, ale ostatnio nie wiem, czy on to jakoś wyczuwa i się zaczyna bardzo pozytywnie na mój temat wypowiadać.
Mandzio. Wow. Nice. A dlaczego Mandzio?
Dużo było takich spin, wiesz, jakoś na Facebooku takie zaczepki rzucał dziwne, że było widać, że coś go uwiera. Nawet ostatnio powiedział coś takiego, że ja nawet o tym nie wiedziałem, że gdy kilka lat temu, wiesz, spadły mi te wyświetlenia, to cała branża ze mnie szydziła. Nie wiem, ty szydziłeś ze mnie jakoś, że mi spadły wyświetlenia? Tak? Kiwasz głową, <laughs> widzę, to, to widzę, że trochę w tym prawdy było. No niestety taka jest ta branża, nie? Że jak się komuś nóżka powinie i on dużo rzucał takich zaczepek, że to mnie bolało, ale wiem, że on mnie, on nie wyjdzie do walki.
Taka branża, nie?
Że to...
No, y, powiem szczerze, że jeżeli chodzi o Mandzia, to, to wątpię, że podjąłby rękawice. E, no gdzieś tam znam go trochę, to był w ogóle twórca internetowy, z którym zaczynałem, nie? Bo to, to już nawet jest w ogóle off federacja, jak mamy, jak mam być szczery, no to my wszyscy, ty znasz moją genezę, ja wiem, jak ty, jak ty zacząłeś tworzyć i ty znasz wszystkich twórców tak, kurde, od rdzenia, nie?
Mm. Znaczy ja na pewno jakbym miał z kimś walczyć, bo wy mnie zestawialiście z różnymi osobami. Nie wiem, czy mogę mówić, ale się nie, bo, nie boję mówić. No to Wojtek do mnie raz zadzwonił, żebym na przykład walczył z Sobotą. Ale no ja z nim nie mam żadnego jakiegoś konfliktu, połączenia, to są zupełnie inne światy. Jeżeli będziecie mnie zestawiać z jakimiś twórcami, no to ja bardzo chętnie wychodzę. Teraz niech się Kizo wypowie, bo widzę, że tutaj zdenerwowany jest, że za długo mówię. <laughs> Czy nie?
E, a ty, Kizo, nawet e, jak, gdybyś wygrał, załóżmy z Popkiem, albo przegrał, to jest jakiś e, zawodnik, który e, interesowałby cię w przyszłości?
To samo, co mówiłem na wywiadach przed chwilą. Nie wybiegam na razie tak w przyszłość myślami.
To ja.
E... Kurwa, Wojtek. <clears throat> Dobra, e, teraz tak poważnie. E, nie wybiegam aż tak daleko, liczy się dla mnie, myślę, od paru miesięcy tylko i wyłącznie o tym starciu. Interesuje mnie tylko ta walka i żyję tylko tym na razie. Po walce na pewno małe wakacje i zobaczymy dalej.
Popek, wiele osób zarzuca tobie wciąż, yy, że nie masz kondycji. Mnie to zastanawia, bo ty naprawdę ciężko trenujesz i widziałem twoje przygotowania do walki ze Stiflerem, gdzie robiłeś trzy rundy po trzy minuty, nawet chyba po cztery minuty, bez żadnego problemu. Jakby z czego to wynika? Że ludzie myślą, że ty sobie, jeżeli ty nie wygrasz w pierwszej rundzie, ludzie mówią, że przegrałeś.
Bo może dalej mnie mają za tego typa, którym byłem. To się zmieniło. O rok czasu naprawdę jestem inną osobą.
To może poczekaj do trzeciej rundy.
Kiedyś nie miałeś kondycji, teraz masz.
Boże, kiedyś nie miałem, teraz mam. <laughs> Ale nie, no jest naprawdę ze mną jest dużo lepiej, jeżeli chodzi o wydolność. Naprawdę, kiedyś jej nie miałem, teraz ją mam.
Teraz? Okej. Um. <laughs> Jeżeli chodzi o tą część konferencji, no to e, zbliżamy się do końca. Pat- patronem...
Ja widzę, że Sylwek chce coś jeszcze powiedzieć.
Tak, tak.
Tak, zapodaj.
Chcia chciałem, żeby po prostu już, żeby Boxdel już y, całą tą swoją formułkę wypowiedział.
Poczekajcie jeszcze chwilę. Teraz
Takie pytanie do Kacpra, bo już z perspektywy czasu, bo teraz ciebie poznałem i jesteś y, chłopak rozumny i tak dalej. Y, Twoja historia z Teamem X kiepsko się zakończyła, ale tak z perspektywy czasu, bo wiesz, jednak zawdzięczasz to, że tutaj jesteś, że masz prawie milion na Instagramie, zawdzięczasz to Stu. Po całych tych perypetiach z, team, z Teamem X, sami, wszyscy wiemy, gdzie trafił Stu, do szpitala i wiemy jakiego. Jak ty się z tym czujesz ogólnie? Czy nie masz żadnych wyrzutów sumienia, że zawdzięczam mu wszystko, a w pewnym momencie, bo wiesz, podpisałeś umowę, wiadomo, że agencja chciała na tobie zarobić, po to inwestowali pieniądze, po to inwestowali w Dom X, że jak już będziesz popularny, wtedy im się to zwróci, a w momencie, kiedy to już miało możliwość, żeby im się zwracało, ty nagle mówisz, odchodzę z projektu, albo mi dajecie więcej pieniędzy, albo odchodzę z projektu. I wiesz, jak na to patrzysz z perspektywy czasu, bo to, że tutaj teraz siedzimy i będziesz ze mną walczył, walczyłeś z Dubielem, zawdzięczasz tylko jednej osobie, która przez ciebie, no, zrezygnowała z życia w social mediach, gdzie ona dziesięć lat tworzyła. Więc nie, czegoś niesamowitego dokonałeś.
I to wszystko przeze mnie?
W sensie, e, to też jest dużo, myślę, że to jest dużo bardziej skomplikowana, myślę, że to jest dużo bardziej skomplikowana sprawa i też nie mogę zdradzać za bardzo szczegółów, co tam się zadziało pomiędzy nami.
Znaczy nie, nie mówię, że wszystko przez ciebie, tylko jak się z tym czujesz ogólnie. Ale możesz właśnie, tym się ciągle bronisz, że nie mogę zdradzać szczegółów, ciągle nie chcesz powiedzieć, nie mogę zdradzać szczegółów. Możesz zdradzać szczegóły.
Przed chwilą mówiłeś, że wystarczy Daniela Rusina dobrze podpisać umową i nie będzie miał wyjścia. Ja jestem tak samo dobrze podpisany umową i dlatego
Ale wiesz, w tym momencie już się sądzisz z, z agencją, więc to już, już eskalowało, więc co tu się dalej może stać? Możesz powiedzieć, o co chodziło? Znaczy ja, mo- ja mogę powiedzieć, o co chodziło. No chodziło o pieniądze.
a, nie do końca. Myślę, że było tam wiele rzeczy, o których e, nie można mówić publicznie, ale też dużo osób potwierdzi poza mną na przykład, które również były w tym domu. Myślę, że myślę, że Lexi na przykład też by była osobą, która mogłaby ci odpowiedzieć na to pytanie, co tam się zadziało i, i jakie były aspekty.
Potwierdzi, że co?
Ja nie chcę tutaj wyciągać teraz wszystkich brudów i, i na konferencji Fame M M A gadać o przeszłości z Team M X. Myślę, że powinniśmy zająć się swoją walką. Jak chcesz, możemy porozmawiać e, na piwie, po walce.
I mi wszystko powiesz wtedy.
E, I zobaczymy, zobaczymy. Na pewno porozmawiamy.
Sylwek wciąż żądny nowych faktów.
Nie no wiesz, ciekawi mnie to, no ja znam jedną z...
Sylwek jest z natury drąży, nie? Ale na zasadzie, że jest to też pozytywne, nie?
No wiesz, tak, tak, tak krasnolud, krasno, krasnoludem jestem, no to drążę, oni drążyli w ziemi, ja drążę, wiesz, w YouTube'owych jakichś tam konfliktach, no to już jest...
Bo to jest... Kazordon to twoje ulubione miasto.
Tak, Kazordun, Haldurin.
<laughs> Dobrze, dziękuję wam. A jeszcze chciałeś powiedzieć coś, Kizo, w ogóle, bo prosi, bo pytałeś.
Tak. E, chciałbym to adresuję do tych wszystkich specjalistów, e, do spraw sportu, tych do M M A, co i pewnie na, na narciarstwie tak samo się znają, co do mnie cały czas wypisują. Słuchajcie, wstrzymajcie się na razie z pisaniem do mnie, że Popek wciągnie mnie nosem, bo może i tak, ale na pewno nie mnie. Dziękuję.
O.
No to mnie troszkę właśnie tutaj zastanawia, że Kizo jest postawiony w roli underdoga, bo tak naprawdę myślę, że po walce z Milonidasem wiele nie można tutaj powiedzieć. I myślę, że zobaczymy go teraz w zupełnie innej odsłonie. I naprawdę czekam na tą walkę i liczę, że będzie trwała dłużej niż jedną rundę, bo chciałbym też zobaczyć Popkę na dłuższym dystansie. I widzowie też. Także ta walka może być zaskakująca i bardzo widowiskowa. I na to liczę. A Sylwek tak się uśmiecha tutaj.
Również liczę na to, że będzie... Pokażemy tutaj naprawdę sport, tak Paweł? Będzie sport.
Tak będzie.
Także dziękujemy wam bardzo serdecznie, bo to jest niesamowity wynik. Jak na tak krótki czas istnienia federacji. Co ty tak się ten...
Co z tej perspektywy ta konferencja zupełnie inaczej wygląda. Po pierwsze jakoś tak szybko to przeleciało, Ale na, nie zapytaliście w ogóle, gdzie, kto, jak trenujemy. Tak jakoś dziwnie.
Okej, okej, Sylwek, poczekaj.
No, nie, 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 chwila, chwila, bo to jest tak. Ja ci powiem, Sylwek, jak to wygląda.
Dobra, no.
Kiedyś robiliśmy duży błąd, że wyeksploatowaliśmy konferencję przed tą pierwszą ze wszystkiego. Ty, ja mam dla was dużo fajnych pytań, takich mocnych, które chciałbym wyeksploatować na drugiej konferencji z tego względu, że czas pomiędzy drugą konferencją a galą to będzie, będzie bardzo krótki i ten hype, ty jako osoba, która ogarnia marketing, kuma bazę, że wtedy będzie pik i wtedy będzie ten boost. Rozumiesz?
Ale akurat to jest temat na czasie, poczekajcie, bo to jest temat bardzo na czasie. Yy, Sylwek, trenowałeś z Marcinem Różalskim?
Znaczy bardziej chciałem pochwalić Kacpra Błońskiego i porównać go do Marcina Dubiela, bo Marcin Dubiel mi obiecał sparring. Ja wiem, że chłop... to już można oficjalnie powiedzieć, że chłopaki tam się przygotowują do rewanżu, bo już to Dubiel palnął u Wibrosów, więc myślę, że mogę tutaj powiedzieć. I Kacper się tutaj fajnie przygotowuje, a jednak Marcin Dubiel się okazuje, że odpuścił sobie te treningi teraz. Tam się zastawia jakimiś rzeczami, on nie chce tego sparingu ze mną i po prostu ja nie chcę mówić o moich treningach, tylko po prostu chciałem jakby tutaj też pochwalić Kacpra Błońskiego, że się przykłada do treningów i też chłopak mi, uwaga, powiedział, że będzie za dwa lata próbował walczyć o pas. Więc no tutaj chapeau bas, Kacper, też ja nie chcę, żeby, żeby było takie odczucie, że wiesz, ja się tutaj atakuję na siłę i tak dalej, bo ja też tutaj doceniam, że ty się przykładasz do tych treningów, a Marcin Dubiel nie, a wszyscy są za Marcinem Dubielem, to jest trochę według mnie niesprawiedliwe.
Czyli tutaj Kacper walka o pas w przyszłości.
Ale to za dwa lata, jeśli bym dwa lata cały czas się przygotowywał, to wtedy bym o tym pomyślał. Ale zobaczymy, zobaczymy. To jest temat na przyszłość. Teraz myślmy o tej walce i dziękuję, Sylwester, to bardzo miłe z twojej strony.
Ale myślę tutaj, że Popek i Kizo, zwycięzca tej walki, też będzie mocnym pretendentem o pas. Czy Popek to
Nie, no.
No ale
jest jakieś...
Halo.
ja, jak to jest z tym różalem? Bo to mnie ciekawi, wiesz?
To poczekaj, to przejdziemy do tego, tylko jeszcze tutaj pytanie było do Popka. Yy, czy ty, czy ty tutaj aspirujesz do zdobycia pasa?
Mam coraz większy apetyt na ten pas. Jeżeli by wygrał tą walkę, to będę krzyczał, że chcę walczyć o pas.
Dobra, a w ogóle włodarze, gdzie jest w ogóle ten pas?
I, kurczę, Boxdel go
No właśnie, gdzie jest ten pas?
<laughs> Ja go oddałem <laughs> Krzysztofowi.
Krzychu, gdzie jest pas?
<laughs> schowany siedzi w gablotce, słuchajcie, podświetlony, piękny, czeka, czeka na tą walkę. No i teraz wróćmy do Sylwka. Jak to jest? Walczy, trenowałeś tutaj właśnie z Marcinem Różalskim.
No to może nie, nie po, no, może niepotrzebnie poruszałem ten temat.
Były artykuły.
Ja Marcinowi jestem bardzo wdzięczny za okres przygotowawczy. Trenowałem u niego prawie dwa miesiące i to były naprawdę treningi takie, że uważam, że stworzyliśmy fajną relację, bo czułem do niego niesamowity respekt, że tak jak innemu trenerowi bym powiedział, ja już nie dam rady, a tutaj się bałem trochę jednak. Dał mi niesamowity wycisk i uważam, że dzięki temu, że trenowałem u niego te dwa miesiące, to Tak naprawdę zrobiłem trzy miesiące treningów, bo te treningi były tak bardzo intensywne. Ale czy dalej będziemy trenować?
Do mikrofonu.
No to tam dźwiękowcy by mogli podkręcić tego.
Właśnie, właśnie widziałem u ciebie, że po każdym treningu ty wychodziłeś z nową, z nową jakąś raną bojową, nie?
No, były intensywne bardzo treningi, ale wiesz co, ja też się staram znaleźć taki złoty środek i jednak do Marcina ja musiałem dojeżdżać dosyć długo. To mi zajmowało jazda na trening, trening, powrót sześć godzin, później dwie godziny jeszcze analiza treningu, gdzie popełniałem...
Sześć godzin?
Tak, tak, bo to wiesz, ja najpierw muszę z Warszawy się wydostać i później dojechać do Płocka. No to było dos, dosyć, no, no nie mógłbym prowadzić YouTube'a i tak dalej, a jednak chcę tutaj znaleźć ten złoty środek, bo nie oszukujmy się, jak ludzie nie będą mnie oglądać, nie będą mieli czego oglądać, to u was to jest sprawa jasna, nie? Jeżeli ktoś nie sprzedaje pay-per-view, tak jak mamy z Sexmasterką, prze, przepraszam, z Lil Masti. <laughs> Dziewczyna słabo sprzedawała, mimo tego, że dobrze walczyła, to jednak nie, nie jesteście w stanie jej za, zaoferować tego, czego chce. Ja to rozumiem i chcę tu znaleźć jakiś złoty środek, ale z Marcinem się dalej mamy dobre relacje, ale prawdopodobnie ostatni miesiąc będę już trenował po prostu w Warszawie, żeby też jakieś treningi wrzucać, bo to też i dla was lepiej, nie? Szkoda, że poruszyliście ten temat, ale dobrze.
Wpadnę do ciebie na pewno na sparring, jak mnie zaprosisz.
No zobaczymy, wiesz, no, ja mam pewną taktykę, nie chcę do końca pokazywać tych treningów, e, a ty, tobie nie ufam, a ty byś coś pokazał za dużo.
Nie, do akceptacji ci wyślę.
No to w takim razie, to zapraszam.